Siemaneczko, dzisiaj będziemy podrywać streamerki najbardziej cringe'owymi i obleśnymi tekstami.
Ja pierdzielę, ale ktoś musi mieć zryty beret, żeby coś takiego napisać.
Ciekawe, czy na to polecą. Zasady dzisiejszego odcinka są bardzo proste. Po każdym fragu Sugara donatujemy jakąś streamerkę. No i Spider-Man leży. Bajo jajo. Lecimy wysyłać donata pierwszej streamerce, a właściwie to dwóm naraz. Jest donejcik nasz.
Donejcik leci.
Maciek Podrywacz wysłał 5 złotych.
Maciek Podrywacz rzucił 5 złotych. Jebałbym cię jak Disa orka syna diabła. Ale przy tym bym cię szanował jak go za wygraną twarz z gestem
Wygrał!
No, wygrał, dokładnie.
W modzie na sukces.
Opluła! Gada nie o tym! No to nie udało się poderwać pierwszej dziewczyny.
Ale były dwa fragi, więc pokażę ci, jak to się robi teraz.
Jest!
Marian!
Marian! Podnoszę 150 kg na katę, ale ledwo jestem w stanie unieść swój portfel. Chcesz mnie poznać? O, powiem ci tak, ja mam problem podnieść 30 kilo w martwym ciągu. Jakieś porady? To by mnie zdecydowanie bardziej interesowało.
Czyli chcę poznać, bo chcę porady. Wszystko wiadomo, czemu już nie masz dziewczyny jeszcze. Masz słabe teksty.
Ale patrz, poleciała na hajs, czy na to, że jesteś wysportowany? Może to była
No nie wiem, bo to jest dwa w jednym, więc chyba ideał po prostu.
1000 IQ, Sugar, dobrze to rozegrałeś. Gościu przy tobie, a ty przeładowywujesz. Dobra, banan porobiony. Dobra, ona już się buja, zobaczymy, jak zareaguje na donata.
Humorze.
Sugar!
Chamstwo, to nie ja, widzowie.
Sugar, jesteś tak piękna, że poślubiłbym nawet twojego starego, żeby dostać się do twojej rodziny.
To jest chamstwo!
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Jest!
Udało ci się, a ty narzekasz. Dobrze, Sugar, bardzo ładnie.
Ale mnie rozbawiłeś.
Widzisz, jaka zadowolona. A co trzeba kobietę rozbawić, jeżeli chcesz ją zdobyć, widzowie? Pamiętajcie.
Rozbawić, a nie poślubić jej starego. Let's go!
Ile?
Rafaellox wpłacił 5 zł.
Jaki Rafaellox?
Hej, wpisałem w Google, szukam dziewczyny i wyskoczył mi twój stream, czy zostaniesz moją lady baby?
Lady baby.
Dzięki za piątaka!
Ona chyba nie chce, widzowie.
Google podobno nie kłamie, słuchajcie, czat. Google podobno nie kłamie. No tak zostało wybrane, tak wujek Google przepowiedział, no nie może być inaczej.
Załatwiłeś mi laskę!
No, widzisz, to nie takie trudne.
Dobra, jakiś gościu, wow!
O, zabity! To jest facet, chłopie! Co ty ślepy jesteś?
Ej, widziałem tylko, że ma długie włosy.
Jakiś śliczny za donejcik, co tam wjechało. Zjednoczeni, złotówka. Jesteś córką historyka? Bo w spodniach mam powstanie. Nice tam, kolego, napisz na priv, to ci podam ten link do OnlyFans.
Co piszą na widzowie? PogChamp. Byłem pewny, że to jest streamerka, no.
Był tyłem odwrócony, widzowie.
No i tutaj łatwo porobiony. Ło, <laughs> zamknąłeś go ze sobą w boksie, co tu się dzieje? Formalność!
Dobra, let's go, kolejny!
Dobra, mamy tutaj Moniczkę. Moniczka gra w Fortnite'a, więc już ma u mnie propsa.
Czy ty będziesz miał propsa u niej?
O, widzicie?
Co to za tekst?
Ja pierdolę, kocham Moniczkę 1, 2, 3. Wąchałbym twoje stringi jak kokainę. 5 złotych.
Co za wariat.
Wariacik!
Kto to wysłał?
To on!
Nie mówcie jej, że to ja, nie mówcie jej, wstyd mi.
To to wysłał, przyznawać się!
Nie bądźcie sześćdziesiątami, nie piszcie, że to ja.
Ja pierdzielę, co to? Ale ktoś musi mieć zryty beret, żeby coś takiego napisać.
No po co? Ja pierdzielę! My jak jakieś stulejarze będziemy musieli wysyłać 300 donate'ów jakimś streamerkom teraz. Jest, pan Mariusz!
Pan Mariusz!
Jak zatańczysz dla widzów dowoj taniec, dostaniesz 500 zł. Jak zaśpiewasz piosenkę, dostaniesz 1000 zł, nie zmarnuj szansy.
Co ty w ogóle wymyśliłeś?
Chciałem za taniec dla widzów załatwić.
To brzmi jak wyzwanie. Tańcząca? Wy mi lepiej powiedzcie, co ja mam zaśpiewać.
Ona śpiewa, ona chce 1000.
Coconut, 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 coconut.
A gdzie taniec?
Coconut,
coconut, prawie jak kot zjednoczeni. Kot zjednoczeni.
It's a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut. Właśnie, gdzie moje pieniądze? Bo ja zapomniałam, że ja za pieniądze śpiewałam. Ja przepraszam bardzo. Proszę mi nie mówić teraz, że to był scam albo że to był prank.
Sorry, mama nie pozwoliła mi tyle wysłać, nie spodziewałem się, że to serio zrobisz.
Nigdy już w życiu nie zaufam nikomu w internecie. Wiedziałam, że to się w ten sposób skończy. Niby człowiek wiedział, ale jednak się łudził. Zawsze to samo, moi drodzy. Zawsze to samo.
Dobra! Jakiś zimowy gościu.
Oj, kolejny!
Nie no, jakiś zimowy gościu, to teraz musimy zamrozić jakimś tekstem. Dobra, leci kolejny donate do przepięknej streamerki. Zobaczymy, co odpowie.
Mam nadzieję, że to nie ode mnie.
Żułbym twe usta jak surowy boczek.
Żułbym twe usta jak surowy boczek? Cóż mogę powiedzieć?
Chyba nie jest chętna.
I wiesz, głupio, oni też wysyłają takie donaty, na pewno.
Nie ty go zabiłeś. Ewidentnie Sugar się podkłada w tym momencie, widzowie. Ewidentnie już nie chce donate'ów wysyłać. <laughs> Już mu jest zbytnio wstyd. Już mu jest zbytnio wstyd po tych ostatnich.
Nie rozśmieszaj mnie!
Ty, ale w środku rundy jej wysyłasz donate'a?
Marysiowa 1 złoty. Gdybyś była skarpetką i ja byłbym skarpetą, to bylibyśmy idealną parą. Zostań moją walentynką.
Powiem szczerze, to jest chyba jeden z lepszych tekstów na podryw, jaki słucham, ale ja mam chłopaka.
Nie!
Nie!
Dziękuję ci bardzo.
Friendzoned! Za kolejni goście, Tilted Towers zawsze 300 typów. No ale co on robi? Co on robi?
Co to jest za gra?
Jest!
Jaki suchy tekst.
Hej, tydzień temu złamałem nogę i byłem w szpitalu. Założyli mi gips i teraz nie mogę chodzić. Mógłbym mieć taką laskę jak ty?
Rozbawiłeś mnie, panie Mariuszu. Dużo zdrowia ci życzę psychicznego.
Jest headshot! Przed człowiekiem z kodem zjednoczeni nie da się uciec! Nie da się!
Let's go!
Let's go!
No i to jest za uciekanie specjalnie.
Zjednoczeni są Tutaj się podpisałem jako ja, bo ja tak zawsze podrywam dziewczyny na Tinderze.
Rafaellox, dziękuję ci bardzo.
Ucieszyła się.
Słodsza niż Baby Yoda. W ogóle nie rozumiem fenomenu <laughs> słodkości Baby Yoda, bo Wygląda jak robal.
ja też nie.
<laughs> Ale jest słodki.
Chyba tak średnio, widzowie, jak ocenicie.
Let's go! Co za kutabaniarz najgorszy.
Dobra, let's go!
Mamy kolejną streamerkę i leci kolejny donate!
Dobra.
Kocham Rosalie. 1 złoty. Lecę na ciebie jak deszcz na chodnik podczas ulewy.
No nie, no znowu!
Znowu? To nie my.
Co ty robisz?
Co to za rękawiczka? Rękawiczka bierze mi dziewczynę podrywa, no.
Opluła trochę.
Musisz przejąć te auto, musisz przejąć. Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jak go zabijesz, fioletowe Lambo jest twoje. O nie, o nie.
Let's go!
Jest, Rafał, czemu znowu podszywasz?
Bo chcesz dziewczynę mieć, tak?
Haj, haj, mam hajs, hajs, daj, daj się poderwać AI.
Co to za jakaś piosenka? 20 zł bilet?
Dziewczyny lubią teksty piosenek.
Tak lubią, że opluła cię, człowieku.
Dzięki za 3 złote. Rafaellox. Lubię Rafaello, by the way.
Lubię!
Let's go!
Widzisz, poczuła, że tam jakiś hajsik?
I od razu I od razu podoba mi się to imię w ogóle.
ja tak lubię!
Dobra. Wsiadaj do niego. Zostaw go, niech cię gdzieś podwiezie. Po co go zabijasz, no?
No bo chciałem, żeby donate'a wysłać.
Twój donate, podrywacz Marek.
Podrywacz Marek jest! Cześć, bardzo ładnie wyglądasz, nie to co te wszystkie chude dziewczyny na Twitchu.
Hej, to było chamskie.
Płaczę! Ona płakała.
Dziękuję za piąteczkę. Dziękuję bardzo.
Patrz, załamała się.
Przeczytałam, ale <laughs> no.
Ta wiadomość Marka w donejcie była zła.
Ja pierdzielę, Smartiego złapał!
Ej, bo on jest nad wodą, to ja go nie skolapsuję.
O, leci, leci! Bajo jajo Smarty.
No nie, no oczywiście, że przeżył.
Dobra, jaki Ronaldo! Do strefy!
Let's go!
Żyje!
Uuu, ale hedzik.
Let's go!
Bardzo ważny pojedynek. I pięknie!
Let's go!
Co to było?
O, zmiażdżony!
Maciek Cox!
5 zł!
Maciek Cox wpłacił 5 złotych. Chciałbym tylko się przywitać z najpiękniejszą streamerką.
Dzień dobry, Maciek, i dziękuję bardzo za piątaka.
Ale miły Maciek!
To nie koniec.
Maciek Cox wpłacił 5 złotych, ale Mamiko już nie streamuje, więc wbiłem tutaj jak dzionek mija.
Dlaczego nie streamuję? Why? Dziękuję bardzo za piątaka. Bardzo dobrze mija dzionek.
Dobra. Wjazd na kartę L lub wina. Bang. Nie no.
Ja, co?
O, tu jest, na tym.
To ja widzę.
Widzisz? Jakie miasto? Oj, oj, oj. Oj, oj.
To jest smutne, tak jak dzisiaj smutny jest cały odcinek.
A więc widzowie, znowu straciliśmy kupę pieniędzy na głupie donaty i głupie zabawy, więc wpiszcie kod Zjednoczeni, żeby nas wesprzeć w sklepie Fortnite'owym.
I do następnego, trzymajcie się, elo!